Co się wydarzy w 355. odcinku tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze? Zeynep rezygnuje ze wszystkiego i nadal usługuje Songul. Ta zostaje nakryta. Halil coś podejrzewa i wzywa lekarkę, która bada czucie w nogach przebiegłej ciotki. Emisja 355 odcinka Wichrowego Wzgórza w poniedziałek, 9 lutego 355. Odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja 355 odcinka serialu w poniedziałek, 9 lutego 2026 roku o godzina 14 na TVP1. Zeynep, wierna danej obietnicy, prosi męża, by pozwolił jej nadal opiekować się Songul. Liczy, że dobro i cierpliwość zbliżą je do siebie. Halil organizuje wizytę specjalistki, która bada ciotkę. Dzięki podstępowi Gozde udaje się ukryć czucie w nogach. Kumri wraca do domu Sel. Zobacz zdjęcia z tego odcinka. Widzowie Telewizji Polskiej od 6 września 2024 roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe Wzgórze, turecki Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzina 14, a powtórki można oglądać na TVP VOD. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu